Witam wszystkich. Tutaj Sarlen 93, a to Battlefield 3. O, o. Coś mnie namierza. Już nie? Znowu. Dobra. Ciągle żyje, to dobry znak. Tam coś czerwonego miga. He, to był błąd mały, ale dobra. Spróbujmy się pobawić trochę tym Amtrakiem. Czekaj.
W rejonie operacji dostrzeżono wrogi pojazd. Zachować ostrożność.
Au, au, au. Matko. A. Noż. No tak. Z daleka. No, nie wiem, skąd strzelił. Spod bazy. Ciekawe, co by było, gdybym go zabił. Ciekawe, czy uznaliby to za base rape. Spróbujmy się trochę pokręcić, żeby mi tak łatwo nie mógł trafić ten skubany snajper. Ale teraz biegnie.
W rejonie operacji zauważono wrogi pojazd.
Dobra, niech sobie będzie wrogi pojazd.
Zachować ostrożność. Odbiór.
O, chwila, chwila, chwila. Jest. Haha. Nie zrobię mu niedźwiedzia. Chodź tu, kolego. Wracaj do gry. A ja gram też dalej. W sumie nie obraziłem się, jakby mi dowódca wydał rozkaz jakiś w końcu. Shit, shit, shit. No. Muppet Chopper? No, dobra, nieważne. Ja tam czatu nie ukrywam z reguły. Mam trak wolny, wolny. Gdzie ty się, gościu, pamiętasz? Tu. Posnajpić? Nie. Szturm to szturm.
Ja się stąd trochę oddalę, żeby mu nie wchodzić w paradę. Super, snajper mnie gdzieś widzi. No. Ledwo <clears throat> wstałem. Kolejny z 12. SW. Trzeba to broń blokować. Ale to później. Czekaj, czekaj. Zdążę, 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 zdążę. Chodź, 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 chodź. Gdzie to jest? Tu.
Zawieźcie mnie z tego zadupia.
A, wsparcie. Zemścił się na mnie skubaniec. Ja go przynajmniej zaczekałem z noża.
Pojazd nieprzyjaciela w pobliżu waszych pozycji.
Haha.
Odbiór.
Jakby ktoś pytał, skąd mam tą broń, to po prostu... O, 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 o. A, uciekł mi. Dobra. Strzelec, strzelec. Skąd? Naprawdę chciałbym to wiedzieć. Dobra, raczej to nieważne.
Wrogi czołg w pobliżu waszych pozycji. Odbiór.
Aha. A, to sobie mogę postrzelać teraz.
Dostrzeżono tam was żołnierza z bronią PPAK. Zachowajcie ostrożność.
To czerwone światełko to chyba sopla, więc...
Wrogi snajper w rejonie działań bojowych. Odbiór.
No, aha, super.
Macie tam w pobliżu wrogiego KM,
Oż ty skubaniec. A no, przy takiej ilości, ile on zabił, to się już powoli nie dziwię. Au. Ja stąd uciekam, naprawdę. No bo niedługo pogram mechanikiem. Będzie z tego trochę więcej dobrego. Może. Bo tak to... Oj, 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 oj. To się nie godzi, żeby to pokazywać prawie, ale trudno. Fuck.
Uważajcie, macie tam wrogiego snajpera. Odbiór.
Tu, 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 rusz dupę. Ej, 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 ej. No. Grzeczny chłopcie. Teraz tu tknąłem. Tak, biegnę na swój granat, to będzie po prostu wstyd. Dobra, wybuchł. Chować się za skałami, chować się za skałami. Jest jeden z chyba z niewielu sposobów, żeby to po prostu przeżyć. Tu przy odrobinie szczęścia nie zginę, tylko że nie mam już granatów. Próbujmy się rozejrzeć, na jakiegoś zobaczyć tego oznaczę, nim zacznę strzelać. Jest coś.
Wrogi snajper w rejonie operacji. Zachować ostrożność. Odbiór.
Aha, tak, ta broń strzela seriami, zapomniałem. Strasznie łatwo o czym zapominam. Ty, Piotrek, mógłbyś tutaj tam, Grom Piotr, mógłby oznaczyć ten cel jakiś nieszczęsny.
Snajper, zauważono tam u was snajpera.
Aktualnie mam tylko jeden, ale... Dobry kolega. Łapamo.
Pierwsza pomoc, stary, bierz.
A mi dajcie granaty. Chyba że...
Słuchajcie, macie tam niedaleko żołnierza z bronią PP.
No nie.
Odbiór.
O, ożyłem, dobra. Podoba mi się te odgłosy wystrzałów tutaj w pobliżu mnie. Chowaj się. O, z tyłu. Okej. Powiedzmy, że wracam powoli do gry.
Masz pod nogami apteczkę, bierz.
Ciekawe, czego on strzela. No. Gdzie jest snajper? To pewnie też szturmowiec. Może ma to sam broń co ja, nie wiem.
Czy już po nim? Chyba tak. Nie wiem, ale snajper gdzieś tam, tego jestem pewny. Spróbujmy. O nie, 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 nie. Teczę. Super. Co za team? Już gościu nie narzekaj. No, trochę się wbiłem do góry, ale trzeba to poszturmować. Spróbujmy zrobić to w sposób BMP, BMP. Aha, to jakoś wyrzutnie mam. Dobra, Witek. Spróbujmy pojechać za Piotrem. Może to coś w pineskę da. Jakoś ich tam obejść. A, w tym czasie też mogę postrzelać. Wyżej trochę. Aha. Czyli my prowadzimy w powietrzu aktualnie, bo... No tak, nasz helikopter daje im wycisk mały. A ja spróbuję gdzieś tu. Tam spróbuję wjechać. BMP. Ciekawe, jak mi to wyjdzie. O, tak, bezniszczone. Szybko. A jeszcze nie, trzeba się męczyć. Dobra, dajemy małe przyspieszenie.
KM-ista w pobliżu waszych pozycji.
No, dobra, nie wiem, czy mnie zostawił, ale dotknięty się tym nie czuję.
Uważajcie, wrogi pojazd!
Pojazd? Gdzie? Nieważne. Haha. Headshot z BMP? Dobra.
Tak, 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 gościu, podkładaj, podkładaj. Ja cię tu spróbuję ubezpieczyć lekko.
Powtarzam, ładunek uzbrojony.
Dobra, bardzo dobrze. Czekaj, tu siedzi gościu przecież chyba. No właśnie. O shit.
Uwaga, ładunek rozbrojony przez nieprzyjaciela. Odbiór!
Nie, lepiej nie.
Macie tam w okolicy snajpera.
No. Szlag by to. No nie, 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 nie. Było tak pięknie. Po co ja się zbliżałem, a to? Po co? Albo czekaj. Amtrak. Bo on jest w drodze. Aha. Dobra. O. Trzeba było poczekać może na helikopter. No. Gościu, jak pragnę szczęścia. Co na mnie robi? No nie. Jeszcze się tu przycięło mi, no. Niedobrze. Grzybek. Te? Z tym mi się chyba fajnie biegało, tylko co ja tu mam? Holo. Dobra, spróbujmy z holo. Z laserem. I z magazynkiem. Podoba mi się ta bronia. Jadę w BMP jeszcze raz. Bo BMP jest... Chyba to. Tak, jest i BMP. No ale tam do końca tą rundkę i będę kończył. Nagrywanie oczywiście, bo... Aha, wyrzutnie rakiet blokowałem.
Skąd tu chociaż leci mi powiedzcie? Nie, lepiej nie. Żyję, żyję. Ach, do dupy wszystko to idzie teraz. No, ja to już nawet nie próbuję tego zrzucić na tak zwany magiczny przycisk nagrywania. Bo łatwiej tak by mi nie szło normalnie. W normalnych warunkach.
Wygląda na to, że macie tam w okolicy żołnierza z bronią Pepanc. Odbiór.
Dobra. Widzę gościa na brzegu, ale...
No tak, macie tam w pobliżu wrogiego snajpera.
Snajper! O nie, trzeba go zdjąć. Gdzie on kurna płynie? Chyba normalnie na plażę. Dobra, ktoś go zdjął. No, premia za dostrzeżenie. Przydatne ustrojstwo, bardzo przydatne. Pójdę tędy, może coś wskuram. Czekaj, co ja tu mam? Dobra, smaw. Czyli jestem chyba Amerykaninem. Nie wiem. Mało mnie to interesuje aktualnie. Aktualnie interesuje mnie, żeby zniszczyć ten cel jak najszybciej. Shit, wyłącz laser, człowieku, wyłącz laser. Co się stało? Aha. Pewnie wina nagrywania. Chyba ktoś mi chciał zdjąć z granata.
Żołnierz z bronią Pepanc w pobliżu waszych pozycji. Odbiór.
Teraz ludzie, jak myślicie, dam radę tam dobiec i to zniszczyć? Czy nie?
Uważajcie, macie tam w okolicy wrogi pojazd.
Szlak, tam ktoś jest. Że nie bardzo cokolwiek widzę. Tu się chowa skurczybyk, więc mogę go zajść. Może nawet do... No. Super. Trzeba było szybciej biec. Już nie zdążę nic zrobić. Chyba że dorwę helikopter na prędce, ale w to już nawet nie wierzę.
No ba, zostało 8. Czy na motorówkę i byle jak najszybciej na brzeg. Teraz pobiegnę na pałę. Całkowicie, jeśli w ogóle zdążę dopłynąć do plaży. No idź, idź, idź. No co? No. Dwa. <laughs> No. Przynajmniej walkę do końca. Nie ma co. O matko. A, straszne. 5 do 10. Jestem sierżantem. Kijowo. Bardzo kijowo. Dostałem coś za to BMP, tam BWP jak to woli. Troszkę. Tutaj mi już najlepiej szło. No, szturmowcem. Trzeba to odblokować albo nie wiem, biegać inną bronią. To najwięcej. Nawet jeden headshot. Dobra. To ja to będę sobie kończył, tam dalej sobie jeszcze może pogram. Więc na razie ludzie i cześć.